Ja jestem po klipie, nagraliśmy to, ale ten gnój chyba dolał coś do płynu. Nie wiem, co on zrobił. Najprawdopodobniej dolał jakiegoś płynu do chłodzenia, bo wyskakuje mi błąd temperatury. Auto cały czas... O nie, zgasł.
Nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak jedni wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne.
Śnił mi się pierdolony koszmar. Te czarne sny, czarne sny, czarne sny, szybka forsa. Latam jak Air Force One.
Nie jadę, serio.
Czemu?
No po co?
No chodź, potrzebuję osoby, która, wiesz, ze mną pojedzie.
Potrzebujesz chyba pieniędzy.
Nie, nie potrzebuję pieniędzy, potrzebuję osoby, która ze mną pojedzie. No i pieniędzy na benzynę, no dobra.
Co potrzebujesz?
Nic, nic, nic. Słuchaj, pojedziesz ze mną. Chciałem mieć towarzystwo. No wiesz, Marek, że ja ciebie bardzo lubię.
Wiesz, co mi się nie podoba w tym aucie? Patrz, że jak sobie drzwi otwierasz, to nie ma auto dociągania. Nie dość, że kolor jest nie taki, to jeszcze nie ma auto dociągania.
Pojedziesz ze mną, proszę cię.
A co z tego będę miał? Oznaczysz mój kanał pod teledyskiem.
Twój kanał pod teledyskiem? No dobra, pojedziesz ze mną?
Mój kanał, link do mojego kanału będzie pod teledyskiem.
Tak, oznaczę twój kanał pod teledyskiem. Chodź, pojedziesz.
No dobra, jak tam sobie chcesz.
Zobaczysz, jak nagrywam klip, tak? Zobaczysz, jak to się robi. Teraz jest profesjonalny za 50 koła.
Też nagrywałem. Za 50 koła, tak?
50 tysięcy, Marek, za klip, tak?
A gdzie te 50 tysięcy?
No 50 tysięcy już zapłacone.
To chyba w tym samochodzie.
Z płyty.
A samochód to co, nie liczysz?
No samochód, no to dodatkowo 10.
No to dodaj bańkę, bo na samochód też trzeba było wydać. 1 050 000, tak?
No dobrze, 1 050 000.
No właśnie.
To co, lecimy?
Nadal nie ma auto dociągania.
No i nie będzie. Chyba że sobie dokupisz.
Moim zdaniem takie auta powinny mieć. Weź to odpal i jedziemy. Ten dźwięk jest żałosny. Nadal. I co, jak będziemy jechać, to będzie słychać wszystko?
Tak. Maruś. Maruś, pobudka. Musimy jechać na teledysk. Mój teledysk. Dawaj, wstawaj.
Nie.
No dawaj.
Nie.
No dawaj, wstawaj. Specjalnie do Warszawy przyjechaliśmy.
No i co?
No dawaj.
Nie.
No Jezu Chryste.
Serio, nie chce mi się. Nie.
No dawaj. Serio, mam na 11, jest 10:30, chodź.
Idź sam.
No nie, no nagrasz, chodź.
Co ja mam nagrywać teraz?
No nie teledysk, plan teledysku.
Znaczy, jak zatrudniłeś jakichś operatorów z dupy, to ja mogę ci nagrać.
No nie, no chodź, Marek, chodź, serio.
Po co jest to potrzebne?
No po prostu popatrzysz, prestiżowa chata jest.
No nie, no panie.
Ty, panie, wiesz, jaka zajebista chata jest?
No to co ja mam robić?
No chodź, zobaczysz.
To muzykę chociaż będę puszczał.
No to chodź.
No chyba sobie jaja ze mnie robią.
Co?
No gdzie jest ten garaż, o którym była mowa?
To znaczy?
No miał być garaż podziemny.
No jest garaż podziemny.
Tak, ale czy ten samochód ma stać obok inny? Miał być zamykany, a nie jest.
Ale co nie jest?
No zobacz, tak na luzie sobie auto stoi?
No stoi sobie, no i co w tym dziwnego, Marek, nie rozumiem.
No to są jakieś żarty, bo teraz tutaj naraziłeś samochód na uszkodzenia.
Jakie uszkodzenia? Pogrzało cię?
Kto go stawiał tutaj? Tam masz miejsce, kretynie. Za tobą, zobacz.
Gdzie?
No tam!
Ale tu nie ma żadnych innych aut. Masz dwa miejsca parkingowe.
Mogłeś chociaż zaparkować na dwóch. Kretynie, na niczym się nie znam.
No zaparkowałem na jednym, bo myślałem, że tak lepiej jest. Jakbyś chciał drugie auto postawić czy coś.
A gdzie masz drugie auto?
No nie wiem, może byś kupił, skąd ja mam wiedzieć?
Przestaw ten samochód.
I tak już jedziemy, dawaj Marek.
Przestaw go najpierw.
Marek, i tak już jedziemy.
Mam to w dupie, masz go przestawić na dwa miejsca.
Dobrze.
Wysiądź. I jeszcze raz wejdź.
Pasuje teraz? Ale po co?
No bo jedziemy, tak?
To po co? What the fuck?
Za błędy się płaci, frajerze. Nawet parkować się umiesz. No teraz by było elegancko, ale niestety biedny samochód noc spędził na jednym miejscu. O co chodzi tym ludziom?
No nie wiem, spieszymy się czy nie?
No spieszymy się.
No to ciężko.
No to weź ich powyprzedzaj, no. Tych debili głupi.
Ale ciężko widzisz, że blokują pas cały czas.
No masakra jest, no nie da się jechać.
Postaram.
Przegapiłeś zjazd.
Przegapiłem zjazd?
Tak, znaczy jeszcze masz szansę. Znaczy już nie, przegapiłeś.
Przegapiłem?
No, powinieneś być tam.
Marek! Czemu nie mówiłeś?
No to teraz dawaj, szybciej musisz lecieć, tak? Zaraz będzie kolejny. W prawo teraz skręć, dobrze skręć. Ty, a co tam jest? Nie wiem, czy będzie widać.
Co?
Stacja.
No i co w związku z tym?
Masz na nią zjechać, nie interesuje mnie to, że jesteś spóźniony. Muszę zakupy zrobić.
Marek, no chyba cię pogrzało, no.
Jedź na stację, czaisz?
Człowieku.
Chciałeś, żebym pojechał z tobą do tej Warszawki, tak? No to masz teraz.
No wiesz, nie widzę co mam.
I weź ich powyprzedzaj, na co oni będą sobie pozwalali.
Jak mam ich wyprzedzić, jak stoimy w pieprzonym korku?
Masz dwa pasy, tak?
No weź tam jest ze skrętu w prawo.
No i nie interesuje mnie to. Nie potrafisz jeździć, idioto. Powinni ci zabrać prawo jazdy za to. Nie wiem, czy już będzie widać moją stację. O, będzie widać. Tam jest moja stacja. I właśnie jedziemy na stację, a ty się, frajerze, spóźnisz. Jedź szybciej.
Szmaciarz z ciebie, specjalnie to robisz, żebym się spóźnił, co?
Nie specjalnie, tylko zakupy muszę zrobić. O, zobacz, stacja już blisko.
Dobra, dawaj.
Trzymaj kamerkę.
Po co?
Bo ja muszę zatankować. Patrz.
Co się stało?
O kurde, patrz, jaki mam samochód. Patrz, jak się patrzą, patrz, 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 patrz.
Co się patrzy?
No ten, patrzy się. Do pełna. Nie, zobacz, zobacz, jak się patrzy ten w kamizelce.
Co się patrzy?
Patrz, do pana gościa, jak się patrzy. A fajne, co?
Ale co ty robisz, człowieku?
Wszyscy się patrzą. To niech się patrzą, jak macam samochód, bo oni tak nie mogą.
A dlaczego macasz auto?
Patrz, ale się gapią. No znowu ten gościu w kamizelce się gapi, zobacz, jaki ma ból dupy.
O co?
Nie stać ich na taki samochód, dlatego wszyscy się patrzą tutaj na mnie. Specjalnie przyjechaliśmy na najbardziej ruchliwą stację, żeby się na mnie gapili.
Ja myślę, że patrzą się, bo auto jest ładne i dlatego się patrzą, a nie dlatego, że mają ból dupy.
Jakby nie mieli, to by się nie patrzyli.
Ty, Marek, ile to kosztuje?
Co?
Co? Ile tu wchodzi?
Tutaj? Jak widać 66 litrów.
400 zł prawie?
Ogólnie to zbiornik ma 75, czyli jakoś za 400 zł wchodzi. Tak?
No tak.
Patrz, gościu ma nawet ból dupy o to, że zalałem sobie za 3,5 stówy, zobacz, jak się patrzy. Nadal gościa piecze dupa.
To znaczy?
No ewidentnie, no.
No rzeczywiście patrzy się, no ale no...
Kurde, tak mu żal dupę ściska, że on takiego nie ma samochodu. Ja pierdzielę, żeby mieć taki ból dupy, to chyba gorzej niż ten służący, co? Kto ma większy ból dupy? Ten typ z kamizelką, czy kto?
No nie wiem, dziwnie się patrzy.
Jezu, jak on się gapi, ja nie mogę.
No dobra, jadę stąd, Marek, bo aż wstyd.
A, zobacz, patrz na jego ryj.
No widzę, że się gapi, no dobra.
Patrz na jego mordę. Ja pierdzielę, ale się gapi, o cholera.
Dobra, no na razie.
No, nadal się patrzy.
No dobra, Marek, już.
Ja pierdzielę. Zobacz, patrz, gapi się.
No dobra.
No kurde.
Ja muszę prowadzić, a nie patrzeć, czy on gapi się.
Ja. No to ja nagram. Pa, jak się gapi. A kurde, już go nie widać. Ale w każdym razie nigdy nie widziałem większego bólu dupy. A nie można objechać? Tak w sensie?
No ale przecież dla rowerów jest ścieżka, a nie dla samochodów.
Ale pani by mogła trochę na ulicę zjechać i ominąć.
Ale jak ja mam zjechać na ulicę, jak z dzieckiem nie mogę jeździć po ulicy?
Ale tutaj nic nie jedzie.
No dobra, ale chwilę, pan...
Tutaj na przykład można też objechać. Nie byłoby problemu, myślę.
Ale przecież samochód może stanąć na ulicy, proszę nie nagrywać.
To czemu pani zdjęcia robiła nam?
Ja nie robiłam wam zdjęć.
No jak to nie? Nie. Takiego bólu dupska jeszcze nigdy nie widziałem.
Wychodzisz? Idziesz? Ze mną?
Nie.
Dlaczego?
No bo nie.
No dobra, to idę sam. Tylko filmu nie będziesz mieć, nie?
Ej, tu chyba tobie coś się pomyliło.
No. Co mi się pomyliło?
No powinieneś błagać mnie o to, żebym wyszedł.
No chyba jesteś niepoważny, człowieku.
No, skoro ja mówię nie, ty masz mnie błagać o to, żebym wyszedł.
No. Nie, Mareczku.
Czego ty nie rozumiesz?
No chodź.
No, dalej, dalej, dalej.
No chodź, Maruś.
Jeszcze, jeszcze.
Chodź.
Nie.
Proszę.
Nie.
Proszę.
No dobra, mogę iść. Kurde, nienawidzę wychodzić. Taki ładny samochód, a ja muszę z niego wychodzić.
Chodź zobaczysz chatę.
Ale no lepszą chyba tak.
Dowalona jest. Co?
W lepszych miejscach bywałem.
W lepszych miejscach bywałeś?
No, tandeta trochę. Co, od boku się tu wchodzi?
No od boku.
Pa, to jest twój złom?
Nie, no ekipy filmowej, chodź.
Jakiej ekipy filmowej?
No ci, co nagrywają teledysk.
Słabe to, cholera.
No to chodź zobaczyć w środku. W środku wygląda dobrze.
Nie wiem, czy ja chcę wchodzić.
Ale jaki masz problem, no?
Patrz.
Co?
Zepsute już.
Co zepsute?
No zobacz, pokruszone.
Ale co jest pokruszone?
No tutaj.
Ja nie widzę, żeby tu cokolwiek było pokruszone.
No zobacz, zobacz. Patrz, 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 jakie odłamki. Widzisz?
Ale to miało tak być, człowieku.
Takie gówno zrobili.
Dobra, chodź, Marek, do środka.
Masakra.
Przestań pieprzyć.
Ja nie mogę, jaka żenada.
Ale co ci tu przeszkadza, człowieku?
Żenada.
Człowieku, dopiero tu weszliśmy.
Ja tutaj widzę tyle niedociągnięć, dziury w ścianie.
Dziury w ścianie.
Człowieku, ty chcesz tutaj teledysk kręcić?
No a co ci tu przeszkadza? Zobacz, jak tu jest ładnie. No idź się przejdź do holu.
A to?
Co?
Brud, smród i ubóstwo. Ile to ma? 300 lat? 400?
No to właśnie dlatego jest drogie, człowieku.
Fuj. Po prostu fuj.
Przecież ten dom jest mega ładny.
A woda?
O co ci chodzi? Co woda? Co woda?
Nie no, ale tutaj chyba są jakieś jaja. Ta chata jest tak mała, że nie mają miejsca, żeby gdzieś to wrzucić indziej?
Fortepian?
No tak.
No nie wiem, może dlatego, że akustyka jest i na salon się rozchodzi no po całym domu, jeżeli ktoś gra na pianinie.
No nie, po prostu nie mają miejsca w tej chacie, bo jest tak mała i po prostu musi stać na środku, rozwalony.
Ty jesteś chory, człowieku.
A to im się z lasem chyba pomyliło.
W sensie?
Drzewa na chacie?
No i co z tego, że drzewa są w domu? No człowieku, ja tu miałem przyjść...
To zgnije zaraz.
Co ci zgnije?
Te drzewa.
A dlaczego mają zgnić? Człowieku, ja tu przyszedłem kręcić teledysk, a nie oglądać chatę.
A ty nie czujesz, jak tutaj z zgnilizną jedzie?
Jaką zgnilizną?
I kałem?
Kałem?
Tak.
Ty chyba jesteś chory, niepoważny jakiś, tu jest bardzo ładnie.
Kto tutaj mieszka? Zwierzęta, że srają wszędzie?
Ty jesteś nienormalny.
Ja tutaj gówno czuję. Perfidny kał.
Ogarnij dupę. Tu ładnie pachnie, o co ci chodzi? Ty masz po prostu ból dupy chyba o coś.
Ja mam ból dupy.
No masz ból dupy.
Ja po prostu oceniam i jeżeli mnie teraz nagrywasz, to wszyscy tak?
Tak jak... Nie. Masz ból dupy, tak jak ten facet z rana miał ból dupy auto, tak teraz ty masz ból dupy.
A czy ja się na cokolwiek patrzę? Ja mogę tutaj wejść z zamkniętymi oczami. Dobrze, nieważne. Nie chcę na to patrzeć. Nie chcę, żeby mi oczu wypaliło. Dno, po prostu dno.
No ale co? O co ci chodzi?
Cegła. Wiesz, kiedy się cegły używało? 600 lat temu.
600 lat temu cegły się używało.
Mój prapradziadek miał chatę z cegły.
No i co w związku z tym?
600 lat temu się używało.
Ale cegła jest droga. Zamknij dupę, cegła sama sobie jest droga. Nie wiem, jaki ty masz problem, człowieku.
Cegła to nawet nie jest wyszlifowane. To jest po prostu cegła z jakiejś rozbiórki.
Ty jesteś chory.
A ten stół?
Co tu?
One już nie są modne.
Dobra, człowieku, ja już z tobą skończyłem konwersację, bo nie chce mi się ciebie nagrywać.
100 lat temu. 100 lat temu ubodzy ludzie robili sobie takie stoły.
Nie chce mi się ciebie nagrywać.
A tutaj na ścianę ich nie było stać, że są schody odsłonięte, tak?
Nie wiem, moim zdaniem ten dom jest idealny do teledysku.
To jest poziom dna. Nie wiem, czym ty żyjesz, człowieku.
Co?
No zobacz, no zobacz. To aż się samo prosi o komentarz.
Co?
Las w środku domu. A to studnia.
Jaka studia?
Ziemię mają.
No i co w związku z tym, że to ziemia?
No ziemię na chacie sobie postawił.
No i co z tego?
A te drzwi? To jest atrapa.
Co drzwi? To nie jest atrapa.
Zobacz.
No i co?
To musisz wyciąć na filmie.
Ty chyba jesteś niepoważny.
Że niby atrapa. Kto tam krzyczy?
No, dźwiękowcy i od nagrywania.
I co oni tam mówią? Wiesz co, to nawet lepiej, że ktoś tam krzyczy, bo ja po prostu stąd pójdę, tak?
No nie wiem. A dlaczego stąd wychodzisz? No, człowieku, nie, ty masz ze mną zostać.
Po co mam tutaj zostawać? A to co to jest?
No nagrać.
Wiecie, gdzie takie schody ostatnio widziałem?
Gdzie?
Kolega mi wysyłał zdjęcia z więzienia.
Z więzienia? Że niby w więzieniu takie schody są?
Identyczne. Wszędzie jest tutaj syf. Wszystko jest wszędzie porozwalane.
Bo ekipa filmowa po prostu porozkładała graty.
O, nie stać na ręcznie malowane, nie stać.
Ale wiesz, to jest ręcznie malowane.
Nie jest ręcznie malowane, absolutnie.
No oczywiście, że jest ręcznie malowane. Co ty pieprzysz?
I mamy tutaj kolejne drzwi, które są atrapą, tak?
Jak?
Zobacz, kolejna atrapa. Nie, klamki nie dotykaj.
Trapa?
Powycinaj to wszystko z filmów, tak?
Ty jesteś kurwa niepoważny.
Może ja stąd po prostu sobie wyjdę. Myślę, że tak będzie najlepiej dla mnie, dla ciebie. Skoro ty potrafisz powiedzieć na gówno, że jest piękne, to ja nie wiem, w którym ja świecie żyję. Dziękuję, tyle mnie tutaj widzieli. A o samochodzie do teledysku zapomnij.
No ale nie, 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 nie. Ty mi musisz dać samochód do teledysku. Gdzie leziesz?
Jeszcze tutaj widziałem coś takiego.
Co?
Najtańsze alkohole z byle jakiego monopolowego.
Człowieku, samochód do teledysku, rozumiesz?
Jaki samochód do teledysku?
Potrzebuję samochód do teledysku.
Mój samochód nie będzie stał na tle takiego brzydkiego domu. Bo to jest wstyd.
Ty jesteś nie...
Nie dość, że mnie ośmieszyłeś już z tym czerwonym kolorem, to nie zamierzam dalej się ośmieszać, tak?
Marek, nie dość, że cały dzień zrzędzisz mi, uniemożliwiasz nagranie klipu, proszę wyjdź z tego auta.
Nie, ja się świetnie bawię.
Wyjdź, bo musimy nagrać scenę, ludzie czekają, czaisz?
Nie, nie dam wam mojego samochodu.
Ludzie czekają.
Mówiłem, że nie dam, to nie dam.
Człowieku, ile można na ciebie czekać? Ty jesteś jakiś chory psychicznie.
Słuchaj, mały gnoju, wysiadaj już, daj spokój, z tym pieprzonym klipem nigdy nie wyrobimy się.
Nie, nie dam ci samochodu, to jest moje auto.
No chyba cię pogrzało.
Nie ma kręcenia teledysku w moim samochodzie. Co ty chcesz?
No chcę nagrać to.
Nie, idź stąd w cholerę.
Ej, no skąd tego debila wzięliście?
W sensie jego?
Jakiego debila?
Ciebie, z choinki k***a go wzięliście?
Ale to jest mój samochód, ja nie zamierzam użyczać tego samochodu do teledysku. Jak chcecie sobie wypożyczyć, to proszę bardzo, 3000.
Ty jesteś nienormalny, Marek. I mi jako przyjacielowi nie chcesz pożyczyć?
Jakiemu przyjacielowi?
No jako przyjacielowi, a jako komu?
Żegnam.
Jesteś żałosny. Opór żałosny. I co, nie masz zamiaru wyjść?
Nie.
Dlaczego nie masz zamiaru wyjść? Ludzie czekają.
Nie interesuje mnie to, że za mną jest 20 osób, które czekają, aż wysiądę z auta. Serio.
Jesteś żałosny.
Człowieku, cały dzień tutaj czekałem.
Człowieku, ja zapłaciłem...
Cały dzień ci utrudniałem nagrywanie teledysku.
No właśnie, to chociaż teraz mi odstąp.
To nie jest takie łatwe zadanie, żeby komuś tak uprzykrzać życie.
Wysiadaj, szmaciarzu, z tego k***a auta, klip musimy nagrywać.
No dobra! Co, śmieszne?
<laughs>
Nagrywajcie, frajerzy. Ale ci policzę za ten samochód, czaisz?
Ja jestem po klipie, nagraliśmy to, ale ten gnój chyba dolał coś do płynu. Nie wiem, co on zrobił. Najprawdopodobniej dolał jakiegoś płynu do chłodzenia, bo wyskakuje mi błąd temperatury. Auto cały czas... O nie, zgasło. Kurwa. Jeszcze stoi za mną facet. No będę musiał próbować to odpalić.
Nie wiem, coś się zepsuło. Co mam zrobić? Lawetę będę musiał wziąć. Dolał mi czegoś. Dolał mi czegoś na 100%. Myślałem, że ten człowiek jest normalny, ale pieprzę to. No i co ja mam teraz zrobić? Jestem w środku innego miasta i nie mam pojęcia w ogóle, co zrobić. Stoi auto. Jestem w środku nie swojego miasta. Nie wiem dokładnie gdzie. Nie wiem, co mam zrobić. Pieprzony gnój. Pieprzony szmaciarz. Czwarta w nocy. Czwarta w nocy. Auto gasło mi 15 albo nawet więcej, 20 razy. Ledwo co tutaj dojechałem. Pieprzony szmaciarz, idę mu wygarnąć, co o nim myślę. Jest zwykłą gnoju zasrany. Zasrańcu pieprzony. Ja ci wygarnę. Ty zasrany szmatławcu. Co dolałeś? Co dolałeś, szmato?
Wypadł stąd.
Co dolałeś?
Wyjdź stąd.
Co dolałeś?
Nie ma tu miejsca dla ciebie.
Co dolałeś?
Jesteś zbyt gruby. Nie mieścisz się tutaj.
Co dolałeś do zbiornika, szmatławcu?
Ja?
Co dolałeś? No pytam się, co dolałeś?
Ale do jakiego zbiornika?
No do dupy, a nie do zbiornika, co dolałeś?
No, skoro do dupy, no to do dupy.
No może do dupy sobie nalałeś.
No, a do jakiego zbiornika?
Do zbiornika.
Dobrze, proszę opuścić ten lokal mieszkalny, tak?
Odchłodzenia. Co nalałeś? Ledwo tu dojechałem.
Do widzenia, żegnam pana.
Co dolałeś? Pytam się.
No do widzenia, to są drzwi, tak? Do widzenia.
Odpowiadaj, co dolałeś?
Ja?
7 godzin wracałem, szmatławcu.
Coś nie mój problem.
No i co, taki zadowolony jesteś z siebie?
Ale dlaczego?
Co dlaczego?
Słuchaj, kogo to jest samochód?
No twój.
Mogę robić sobie z nim co chcę, co mi się tylko podoba.
Ale to ja ci go odstawiłem, mogłem go zostawić i wziąć taksówkę, ale wyobraź sobie, że byłem tak uprzejmy i ci go odwiozłem na tutaj, na parking.
Mogłeś zostawić. Dlatego ja to wykorzystałem. Warto być debilem, warto być życzliwym.
A co dolałeś? A może sobie silnik rozpieprzyłeś? Co tam dolałeś?
Nawet nie wiem. No, energetyka, no.
Do płynu do chłodzenia dolałeś energetyka.
5 energetyków.
Jesteś chory psychicznie.
Ale
A wiesz, że mogłeś rozpieprzyć silnik?
to Red Bulle były. To mocne, dobre.
Ale to mogłeś silnik rozpieprzyć.
No to po cholerę jechałeś?
Co po cholerę jechałem?
No to wypomnij to teraz.
Człowieku, cały dzień, cały dzień, cały pieprzony dzień. Uniemożliwiałeś mi nagranie klipu. Robiłeś wszystko, żebym go nie nagrał.
Ja nie chciałem tutaj jechać, to po pierwsze. Po drugie nie chciałem tutaj jechać, a po trzecie nie chciałem tutaj jechać. I to jest mój samochód, będę sobie robił z nim co chcę. Dobranoc. I proszę ten lokal opuścić mieszkalny, tak?
Spieprzaj. Szmaciarz zasrany. Idiota. Dobra, idę spać. Kretyn. Dobranoc wszystkim.